Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin i witajcie w kolejnym filmie u mnie na kanale. Dzisiejszy poradnik będzie skierowany dla osób, które grają w Dying Lighta 2 na komputerach, ponieważ jest to mod, dzięki któremu jesteście w stanie wyświetlić wszystkie inhibitory na mapie, których jeszcze nie zdobyliście. Jak widzicie, jak oddalę sobie mapę, to tych inhibitorów jeszcze jest tutaj naprawdę sporo i rzeczywiście tutaj taka liczba występuje, ponieważ do uzbierania mam jeszcze około 69 sztuk, jeśli dobrze liczę, także lecimy z filmikiem. Ok, także pierwsze co musicie, to oczywiście pobrać plik, który znajduje się w linku poniżej. Pamiętajcie oczywiście, żeby na tej stronie się zalogować, ponieważ jeżeli się nie zalogujemy, to nie będziemy mogli tak naprawdę pobrać tutaj tego pliku. Ok, gdy już wejdziecie na tą stronę i się zarejestrujecie oraz zalogujecie, to wyświetli Wam się coś takiego i oczywiście jedyne co musicie zrobić tutaj to kliknąć pobieranie manualne. Później wyskoczy Wam takie okienko, oczywiście tutaj klikamy Slow Download. I gdy pojawi się już tutaj nasz link, to albo Wam pobierze automatycznie, albo będziecie klikali tutaj. Myślę, że to jest dosyć proste, ale wolałem pokazać. Ok, i gdy już mamy nasz pliczek, to oczywiście sobie go rozpakowujemy. Hops. I w tym folderze znajduje się dokładnie jeden plik o nazwie data3.pak. Jedyne co musicie zrobić tak naprawdę to kliknąć kopiuj. I teraz tak naprawdę jedyne co musicie zrobić to znaleźć folder source. U mnie się on znajduje w bibliotece Steama, Steam Apps, później Common, szukamy Dying Lighta 2, potem mamy PH i jest source. I tutaj dokładnie w tym folderze klikamy sobie po prostu wklej. Ja już ten plik miałem wcześniej wklejony, ponieważ jak widzieliście pokazywałem już te inhibitory, także tak naprawdę mam tutaj już ten plik wklejony. Jedyne co musicie teraz zrobić tak naprawdę to wejść do swojej gry i już tak naprawdę te inhibitory powinny wam się wyświetlić. Sprawdzałem to jeszcze na GeForce Now, czy będzie również nam to pokazywać i niestety nam tego nie pokazuje, a z racji tego, że ja właśnie tam na GeForce Now sobie najczęściej gram, no to raczej z tego nie skorzystam. Oczywiście pamiętajcie, że jest to duże ułatwienie dla osób, które nie lubią szukać tego wszystkiego, albo którym po prostu brakuje jakaś jedna lub dwie sztuki, to myślę, że ten mod na spokojnie Wam pomoże. Jeżeli chcecie sobie sami odkrywać świat, sami chcecie odkrywać te inhibitory, to oczywiście tego nie musicie pobierać. Ja Wam tylko pokazałem, że taka możliwość istnieje. Niestety tylko na komputerach, na konsoli, na Xboxach, na PS4, PS5 niestety tej możliwości na ten moment nie ma, więc no tutaj akurat jest przewaga ze strony właśnie PC-towców. No ale cóż, to tyle ode mnie tak naprawdę w tym filmie. Mam nadzieję, że komuś ten mod tutaj w jakiś sposób pomoże. Standardowo, jeżeli możecie, to zostawcie jakiś ślad tam na dole i co? Widzimy się oczywiście w kolejnych poradnikach. Do zobaczenia.